My się poznaliśmy z 3 lata temu. Marek pochodzi z Sulęczyna. To mnie bardzo zdziwiło, że człowiek, który jest bardzo majętny, część swoich środków przeznacza, żeby kupić dostęp do jeziora i wybudować rezerwat raków królewskich. Wznowienie populacji raka królewskiego w tym konkretnym jeziorze, ale w planie jest rozprzestrzenianie tego dalej, czyli tworzenie takich małych skupisk tych raków w innych jeziorach na podstawie tych raków, które on wykształci w tym jeziorze, tworzenie naturalnego ekosystemu, następnie otwieranie tych klatek i te raki w sposób naturalny po prostu zasiedlają, rozprzestrzeniają się w danym jeziorze i tak w każdym jeziorze na Kaszubach może z powrotem wrócić populacja raka królewskiego, który jest rakiem szlachetnym, rakiem, który przez lata zasiedlał kaszubskie jeziora, pomorskie rzeki. Sobie myślę, no jaki jest właśnie clue tych raków? A tak naprawdę clue jest w tych ludziach, którzy pamiętają, że mogli sobie wyjść z domu, pójść nad jezioro i przynieść kosz raków do domu, wrzucić go do garnka, ugotować go z solą, odrobiną łodyg z kopru i po prostu go zjeść, połamać i zjeść. To było coś, czego my w dzisiejszych czasach nie mamy i taka inicjatywa jest super. I aktualnie jesteśmy w momencie tworzenia takiego eventu, który będzie 7 października. To jest idealnie sezon rakowy. Będziemy to nazywać Festiwal Raka Kaszubskiego. Przybliżenia tego wszystkiego, co Marek robi w tym rezerwacie. W Sulęczynie zorganizujemy taki festiwal, który będzie coś między połączeniem takiej pogadanki merytorycznej, przybliżenia tej całej inicjatywy oraz serwujemy tam naszą zupę rakową. Zrobimy takie coś w stylu paei, tylko to będą raki po luizjańsku. Oczywiście nie będziemy serwowali kaszubskich raków, tylko raki importowane na pewno z Francji, z Hiszpanii, ale same clue tego jest takie, żeby ten festiwal kontynuować co roku do momentu, w którym wreszcie podamy te raki kaszubskie. O, widać te kratki raków z daleka, patrz. Patrz, warzywka normalnie, no elegancko. Tatarak. Patrz, flaga kaszubska. Patrz, jaka woda czysta, nie? Coś pięknego. My już tu wstępnie powiem ci, że się rozgościliśmy.
Cześć. No i bardzo dobrze, kurczę.
Ale rewelacja, powiem ci.
W poniedziałek będzie tak zwane badanie czerwcowe przejrzystości wody, natlenienia i składu chemicznego. Tego nikt nie robi. Nawet jeżeli chodzi o jakieś programy takie rządowe, nikt tymi tematami się nie zajmuje, krótko mówiąc, na poważnie.
To jezioro wróci do takiego bytu sprzed 30-40 lat. To jest realne, żeby tych raków było tyle, ile było kiedyś?
Jest realne, dlatego że my jesteśmy właścicielem tego jeziora ponad 10 lat. I Andrzej jakby od samego początku też jest świadkiem.
Ile tutaj i energii, i pomysłów, i kasy wrzuciliśmy do tej wody. 10 lat temu przejrzystość tej wody najlepsza była na poziomie 3,30 m, czyli i tak było dobrze. A dzisiaj mamy prawie dwa razy tyle. Azot i fosfor to są dwa najbardziej szkodliwe dla jezior związki. Między innymi to jezioro, jezioro nasze Sominko, jest jednym z 7 jezior, które wchodzą w skład tych jezior ramienicowych wdzydzkich. My przez te 10 lat wyciągnęliśmy z tej wody kilkaset ton trzciny i różnych innych naturalnych roślin, które by tworzyły dodatkowe biogeny, obumierając na terenie tego jeziora. 1 gram czystego fosforu daje tonę glonów w jeziorze. Tutaj wychodzi wywłócznik okółkowy, bardzo ładnie kwitnie. I tutaj mamy te takie krzaczki ala bordowe u góry. To jest ramienica.
Ramienica jest jadalna, ja ją w ogóle podawałem u siebie w daniach, wiesz?
Ramienica?
No.
Nie, chyba nie, bo ona jest sztywna po wyciągnięciu.
Tak, tak, tak. Sztywna, ale wyciągasz ją, suszysz, a później prażysz.
Tak. Ramienica tworzy tak zwany margiel, czyli wapno jeziorne. Potężne pokłady później tego naturalnego wapna właśnie pochodzą z jezior, które były kiedyś jeziorami ramienicowymi.
Ty podejrzewam, że znasz każdą roślinę, co tutaj rośnie w tym jeziorze, co?
10 lat temu nie znałem.
Skąd to się u ciebie wzięło tak nagle, powiedz mi?
Nabywamy to jezioro, można powiedzieć, że duży przypadek.
Mhm.
Potem się okazuje, że duża część tej ziemi dookoła jeziora, jak to na Kaszubach, że to jest rodzina ze strony mojej mamy.
Mhm. I kupiłeś te tereny tam, tak?
Dałem
Jakby.
też część terenów też tutaj pokupowałem. Kupowałem od rodziny, a od rodziny najdrożej się kupuje.
<laughs> No niestety.
Generalnie staram się, dlaczego kupuję te tereny? Po to właśnie, żeby nie było tej presji turystycznej, żeby ludzie nie mówili, że ich działka dochodzi tam prawie do wody. Status tego jeziora jest, to są wody stojące, grunt pod wodami stojącymi, o tak to się nazywa. To nie jest jezioro przepływowe, gdyby ono było przepływowe, nie bylibyśmy w stanie tego jeziora nabyć. My jako jedyni w Polsce i w Europie hodujemy raka szlachetnego na zbiorniku naturalnym.
W Europie?
Jako jedyni w Europie, a przez to i na świecie, bo rak szlachetny występuje tylko i wyłącznie w Europie.
Widzicie?
To wam pokażę. Tu jest <clears throat> taki małż, który się nazywa szczeżuja.
No szczerzuja, a wiesz co można z niej zrobić?
Nie.
Ceviche. I wychodzi, no.
A, proszę bardzo. A tutaj na tej szczeżui najbliższej jest też małż racicznica.
No.
Raz, że one są wskaźnikiem czystości wód, natomiast żeby rozmnażała się taka ciekawa ryba o nazwie różanka. To jest ryba skarpiowata, ona jest niewielkich rozmiarów, około 2-3 cm.
Mhm.
I ona <clears throat> składa ikrę na skrzelach szczeżui. Eutrofizacja, czyli starzenie się jeziora poprzez właśnie dopływ różnych związków biogennych, czyli pogarszają się takie warunki jak natlenienie, przejrzystość, znikają takie gatunki, które wymagają czystej wody i natlenionej, czyli znika rak szlachetny.
Znika ramienica i zostają rośliny naczyniowe, które wychodzą coraz bliżej brzegu, bo nie ma odpowiedniej ilości ani tlenu, ani słońca, żeby one się rozwijały na głębszych wodach. Radzi sobie świetnie sama, byle tylko ją wspierać, pomagać w takich ograniczonym, szczególnie jeżeli chodzi o jeziora, to będę mówił to często, biogeny, biogeny, jeszcze raz biogeny. Rak jest nazywany czyścicielem jeziora. No tutaj też widać bardzo ładne kępki właśnie ramienicy, troszeczkę inne.
Mhm.
Te kępki takie bardziej, takie gwiazdki zielonkawe.
Tak. No, to jak koper taki.
Po 10 latach tu nigdy nie było ramienicy. Tamto, co widzicie, tak gdzieś z 2 metry, to już jest 4-4,5 metra.
Mhm.
W poniedziałek myślę, że będziemy tutaj bili rekordy, jeżeli chodzi o przejrzystość wody. W dużym skrócie.
My z Hiszpanii sprowadzamy te raki luizjańskie, to ta zupa rakowa jest u nas.
Tak, tak.
I one przyjeżdżają czasami świeże, czasami mrożone. I zdarza się, że jak otwieramy, no to tam jest 5-6 samic, one mają normalnie jajka.
Mhm.
My te jajka sobie zrzucamy na tackę, trochę soli i normalnie to jest lepsze niż kawior z łososia i przebija wszystko.
Mhm. Tak, bo to jest...
Miałeś...
Czujecie zapach tej wody?
No tak, właśnie. To jest taki zapach, który ja za dzieciaka pamiętam.
Mhm.
Miałeś jakąś propozycję od kogoś, żeby rozprzestrzenić u niego te raki?
Współpracujemy z Polskimi Wodami w Lublinie i w tej chwili mamy tam 5 takich cieków wodnych, do których w tym roku będzie to trzeci rok, dostarczamy tam raki i wsiedlamy te raki.
Mhm. Tak?
Blisko granicy z Białorusią, tam jest mała taka presja właśnie rolnicza.
W jaki sposób wy je tam dostarczacie?
Raki posiadają płuco skrzela i oddychają powietrzem atmosferycznym i oddychają tlenem rozpuszczonym w wodzie.
Mhm. Po prostu.
Generalnie chodzi o to, żeby w środku albo były rośliny, bo one utrzymują odpowiednią wilgotność.
A, tak. Ja taki młody kucharz się zastanawiałem, kurwa, po co oni przywożą nam te ostrygi i tych glonów jest tyle, je trzeba wyrzucać do śmieci. I mówi mi mój taki mądry szef kuchni, jakby przywieźli ci te ostrygi bez tych glonów, to one by nie żyły.
Raki, jeżeli chodzi o Kaszuby, wielokrotnie ratowały rodziny przed głodem.
Mhm.
Tutaj mamy rodzinę Datów za nami, która mieszka na tym terenie około 300 lat.
Mhm.
Jego tata opowiadał, że po prostu jak mieli ochotę na zupę rakową czy na raki, to przychodzili, łapali tam 3 płotki, nabijali na leszczynowy, rozgałęziony kijek, wkładali do wody i po pół godzinie przychodzili, mieli 2 duże kosze dużych raków.
Mhm. Yeah.
Stwierdzona i udokumentowana największy rak 800 gram.
No, homar tam koło kilo 200, kilo 300, ale duża langustyna.
Tak. Tak.
Zobaczcie, jaka konstrukcja tu jest, nie?
No, no.
To było ze względu na lody, nie? Bo lody strasznie pchały. A teraz gdzie masz tam tyle, no, a tak to było takie lody.
Czy zamarza? Kiedyś to było.
Zaraz zobaczymy, bo może być rak pod łódką. O, jest, proszę bardzo.
Patrz.
Rzeczywiście.
Zaraz go złapię.
To jest szlachetny malutko.
Tak. To jest 3-letni rak. Proszę bardzo, tak wygląda.
Trzyletni.
To jest 3-letnia samica. Uważać, bo potrafi już taki 3-letni przeciąć skórę. Dokładnie tak powinniśmy trzymać raka.
Mm.
Rak pręgowaty ma kremowe spody szczypiec, a tu mamy czerwone.
Coś pięknego.
Ona może już w tym roku, jeżeli będzie zapłodniona, to będzie już miała jajka. Możemy gdzieś tu położyć. Uwaga. Nie, uważaj.
Było blisko. <laughs>
Zetnie ci skórę, będzie cały czas trzyma.
Na brzegu może.
Jak poczuje wodę, to będzie dwa uderzenia ogonem i może szybko zniknąć. Tak szybko pływają. Ten rak widać, że jest bardzo silny, zdrowy.
Coś pięknego.
Rak szlachetny żyje 25 lat, a rak sygnałowy i rak luizjański około 7-8 lat, rak pręgowaty około 5 lat.
Jo.
O, Andrzej już tam jest, także...
Tak? Jest?
Nie?
Ale ty się pobrudzisz, Marek. Ty się wybrudzisz, bo będziesz czapie.
Weź.
A tutaj dostały po prostu jedzenie, tak? Od was.
Tak, to są głowy od ryb wrzucone już bardzo mocno obgryzione, nie?
Takie myśmy łapali.
A jakie gotowaliście? Wrzucało się do wrzącej wody?
Do wrzącej.
No i to było najbardziej humanitarne, bo on szybko ginął wtedy, nie?
Tak jest.
On moment. My je łapali tak, o jeszcze jak nie szło, to tak. Nie, on do wody idzie. On mają instynkt.
Generalnie później, jakbyśmy je teraz w spokoju zostawili, odeszli, a przyjdziemy za pół godziny, to one mogą być już w wodzie.
Coś pięknego.
We wodzie pójdą.
Jezu, jaką on ma siłę, nie? Pytanie. Te plastiki?
Tak, to są takie naturalne kryjówki.
I one się chowają tam, tak?
One wchodzą tyłem, bo generalnie rak wchodzi do takich kryjówek tyłem.
Gdzieś.
Ale patrz, ten duży pajek uczy tego młodego, żebym ci nie pokazał, gdzie raki zimują.
W ten sposób naturalnie.
Zobacz, pajek, to jest grube, nie?
I to są kryjówki dla różnych owadów. Tutaj szczególnie na Kaszubach nie kładło się trzciny, tylko słomę. I wtedy te rurki stanowiły również kryjówkę i miejsce do rozrodu różnych owadów. A później jak to wszystko poznikało, no to i zniknęły te owady, bo nie miały gdzie i jak się rozmnażać.
Bierzesz sobie to, bo już kwiaty były i to się zamieniło teraz w kapary w ogóle z czosnku. I robisz taką zwykłą solankę, dajesz do niej trochę octu i zalewasz to i to normalnie jak sobie weźmiesz, to masz takie kapary z czosnku. Weź sobie posmakuj jednego. Czysty smak tego czosnku i cebuli.
Słuchajcie, to jest coś niesamowitego ta roślina. Kocimiętka, no ilość owadów tutaj jest no, imponująca.
Owadów. Patrz, jakie winogrona. Ale widzisz, jakie wielkie? Coś niebywałego. Chrzan nawet masz.
I chrzan, lubczyk po lewej stronie.
A lubczyk?
Zobacz, jaki krzew.
Jaki koń. Wiesz, co to jest lubczyk?
Tędy, bo nie używaliście, albo...
To jest magii. Smak magii.
Magii się z tego robi, ale lubczyk to jest afrodyzjak i dodaje się go do rosołu, patrz. Jakbyś zapach rosołu twojej mamy. No.
To jest to.
Robaczkowo jest. O, jest, kaszubska kłeza.
Jest, no. Piesiuncio.
Kłeza nostra!
Chodź.
Już, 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 moi mili. Cześć.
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 To nic z wędwera?
Ej, to...
Patrz.
No ale pachnie.
Widzisz?
Ślicznie to jest.
A jakiego drewna używasz?
Kurde. Olchowego tylko. Musi być olchowy. Kurde, to już poszło.
No, tutaj.
Dobra.
Już za dużo dostał tego.
Dobra, poczekaj, poczekaj. Sio, sio, sio.
Właśnie.
Sio.
Widzisz, jeszcze na kuchni popracuję.
Nie.
Ja ogólnie teraz wprowadzam deskę twoich serów na barze, nie? Całych. Więc ja muszę dzisiaj...
Nie gadaj.
Ale ładny, lodóweczka, chłodzone, super.
Tak, wszystko jest.
Co za sztos. Pijana to jest najlepszy ser. Robią nalewkę porzeczkową i czarną porzeczkę, ten cały odpad, zamiast go wyrzucać, to tak jak się we Francji robiło z moszczem z winogron, to oni moszcz po nalewce biorą i zamykają w tym ser. No zajebiste, bo one są fermentowane. Smak fermentowanych czarnych porzeczek pasuje do sera koziego.
Czyli polecasz najbardziej to?
Najbardziej to i dla mnie osobiście sam ten kozi dymek to jest po prostu lepszy niż oscypek. To jest wosk?
Nie. Nie, to jest jadalne. Wszystkie skóry masz jadalne.
Tak?
To jest jadalne.
To są pańskie własne pomysły?
Żony.
Honorata zawsze unika kamer.
<laughs> Nie, unika. No.
Ten facet osiąga sukces, nie? Ale tak naprawdę za tym facetem, tak jak w moim przypadku jest, stoi mądra żona.
Nie, to żona, a ja... My robimy z Gienem Miętkiewiczem degustację serów.
Chodzi. To zrobimy to w Sulęczynie.
Wydarzenie, nie ma problemu. Wtedy my przyjeżdżamy, opowiadamy o serach, o dziejach sera i tak dalej, wiesz.
Jakieś proste dodatki, 20 litrów wina.
A propos wina też chce mi się pić.
<laughs>
Jeśli jeszcze mam, to ci łeb urwie cydry.
Ej, ale to jest naprawdę blisko ciebie, wiesz? Grzybowo.
Grzybowo tak.
Tak, 25 minut.
Tak. Powąchaj, rewelacja. Jeszcze nie mam gotowych Cosa Nostra. Kwiatami czarnego bzu.
Cosa Nostra.
Tak. Cosa Nostra wygrała festiwal w Sandomierzu. A ponieważ byli ludzie z zarządu jury światowego, no to są Włosi, nie?
No, no, no.
Dlatego szybko nazwałem Cosa Nostra, nie dla jaj.
<laughs> Ty byś był dobrym marketingowcem.
Zwyciężył. On dojrzewa w tych kwiatach czarnego bzu, jest taki fajny, wiesz, puszkowy jak koza.
Muszę dzisiaj zerwać, jak będziemy jechać, wiesz, bo idealnie już dorosły.
O tak, to już zaraz będzie koniec.
To jest idealnie teraz czas. Jak są rozwinięte kwiaty, ja wrzucam je w ocet z czarnego bzu, z syropem z czarnego bzu i później serwuję jako garnisz takie te małe gałązki, nie?
No. No. A, poczekaj, ja zaraz pójdę. Ty mi przełożysz to. Zbrodnia, rozumiesz, kurde? Otwieraj.
O tym ostatnio mówiłeś właśnie.
Ja, otwieraj. To jest coś niebywałego. Śmiało.
Co to?
Bzik, czyli... O kurde, już chciałem.
To jest z Wielunia?
Gdzie z Wielunia? Z Wieliczki.
I z Wieliczki.
Tak i...
O, dzięki.
Słuchaj, to produkuje małżeństwo, tylko on nie stał w odpowiedniej temperaturze.
To produkuje.
To jest zbrodnia. Czy prosecco, czy coś, kurde, no 8 stopni norma jest i koniec, nie pogadasz.
No dobra, to... Tak?
No jasne.
W Robaczkowej można się jakichś ciekawych rzeczy na temat wina dowiedzieć.
No możesz wszystkiego się dowiedzieć i zaraz ci powiem, słuchaj. Agnieszka studiowała enologię, nauka o winie.
Są trudne.
Szkoła dla winiarzy, no uniwersytet, normalny kierunek. W Montpellier we Francji, jeden z najlepszych, jeśli chodzi o uczelnie winiarskie. I ona zakładała Srebrną Górę. W Krakowie, tam kiedyś była przed wojną winnica.
I oni to na nowo zrobili. Poczekaj.
Pali się za mocno?
Tak, troszkę tak. I słuchaj. I ona im to założyła, no a potem swoją otworzyła w Wieliczce nad Wisłą, to tam są fajne, wiesz, te stoki, jest fajny mikroklimat. Ona ma cały szereg fantastycznych win.
Według starych odmian.
Wiesz, jako ciekaw.
Aromatyzowany kwiatami bzu.
Tak, praktycznie.
A dlaczego wybrałeś Kaszuby?
Myśmy mieszkali w Bydgoszczy, myśmy nie wybierali regionu, tylko szukaliśmy jakiegoś domu, gdzie asfalt nie dociera, jest daleko, nie? Tu w tej wiosce naszej jest 5 domów, jak byk.
Czyli musiałeś mocno to przeżyć, jak ci się spaliło to...
Co się stało? Co się
No,
Spaliło się to, bora, serowarnia i wszystko, nie?
Jakim cudem?
No to...
Chyba jakaś instalacja elektryczna. Najważniejsze, że kurde, my żyjemy, nie? To było 5 rano. Od razu przyjechali, tak, super, kurde, chłopaki.
Tak? Lokalnie tu SP?
Cała góra jest, wiesz, spalona, dół został. Po małych retuszach można było dalej korzystać.
Ale kozy przeżyły.
Wodą było.
Kozy przeżyły.
Nazywacie je?
No wszystkie się nazywały. Także widzisz, no, tak to wszystko wygląda. Tu się nic u nas nie zmieniło.
Długo się taki ser wędzi?
Wszystko zależy. Te sery się wędzi, no czasami 2,5 godziny, a czasami 6,5 godziny. Ja sam też nie wiem. Jak ktoś mi się pyta, mówię cholera, no nie wiem. Musi być idealny, no i jest. On wygrał ten pierwszy polski festiwal sera w Lidzbarku. Pijana ma złoty medal Targów Poznańskich. Rura ma złoty medal Targów Poznańskich też. Babka ma puchar Ministerstwa Rolnictwa. Kozi Dymek ma puchar szefów kuchni Golden Cheese Poland. Cosa Nostra pierwsze miejsce na ogólnopolskim festiwalu. Kropla ma smak roku. To jest zajebisty ser. To jest tak jak feta, wiesz? Petarda do zapiekania.
Ale na pewno ma jakąś nazwę.
To jest słona koza. Zapieka się na grzaneczce czy czymś, rewelacja. Ta gałązka, wakuum, daje taki fajny mini aromat.
Infuzję robi. To się infuzja nazywa. Biorę te 6 kozich rur, no pocztą mi wyślesz na 2 obiekty.
Rur?
My zrobimy deskę twoich. Musi być twardy, musi być miękki, musi być wędzony.
Tak. Pijana koza by tam musiała być.
No pijana koza to musi być.
Na pewno właśnie te z algami kozę z marmuru.
Ten marmur ty tworzysz z czego to?
To jest robione podobnie do cheddara.
Czyli po prostu skrzep pokrywacie tym i dociskacie w formie, tak?
Cheddar się robi w ten sposób, że potem się jeszcze raz ten skrzep na nowo się kruszy i tnie i wtedy dopiero tak, na tej zasadzie wszystko, tylko...
A i wtedy dopiero wrzuca. Wiesz, co mi zawsze imponowało?
Aha.
Że one są wykonane zajebiście technicznie, że ktoś ma wiedzę na ten temat.
My się uczymy z książek, z internetu, mamy książki wytrawne kakao, a tu chili w środku.
Bo ty nie masz żadnych hamowaczy rozrostu, ani nic takiego.
Tu jest mleko, sól niejodowana, kultury bakterii sprowadzane z Francji, znanej firmy takiej z tradycjami i podpuszczka. I to jest wszystko. Nie ma nawet chlorku wapnia, żeby to było więcej tego, bo tam wszyscy dodają, bo to wtedy tak.
No tak. Żeby było to puchnie wtedy. Moim zdaniem to jest lepsze niż oscypek.
Jakiś nóż w ogóle mogę przynieść i coś wam dam.
Jezu, ale pa, jakie wiązania, patrz. Patrz, to są normalnie pęcherze powietrza jak w chlebie. I on jest...
Dźwięk.
O ja.
To jest coś pięknego.
Rewelacja. No. Fermentacja naturalna, nie? Ja chciałem z panią porozmawiać.
Powiedział Marcin Popielarz, wiesz, no.
Bardzo mi miło. Nie, no ja przepraszam, ale ja jestem od garów. Gwiazda, ja nie.
No nie! Bo my próbowaliśmy zrobić wegański ser z nerkowca, zarażony niebieską pleśnią i nam wyszedł, tylko za długo to trwa, 3 tygodnie obrasta pleśnią.
No, no,
Normalnie w solance moczymy nerkowiec, później z małą częścią tej solanki z odrobinką śmietanki sojowej i ze świeżą truflą mielimy na taką masę jakby serową.
no, o, no, no,
Wkładamy go w formę, wkładamy go do chłodni, z chłodni go wyciągamy, on już jest odkształcony i wtedy pokrywamy go niebieską pleśnią, tylko że 3 tygodnie to trwa.
no, o. No niestety, wiesz, z pleśniami jest tak, że wiesz, możesz mieć tą samą pleśń, czasami to dobrze idzie, a czasami idzie kijowo i nie wiesz, o co chodzi.
No. A czasami źle. Bo ona coś musi z powietrza pozyskiwać.
No. Tak.
Przejdziemy się, zobaczymy?
Dobrze, dobrze, chodź, chodź, chodź.
Bo masz tam...
Nie, bo tam jest gnój wyrzucony, wiesz, a one nie są teraz na pastwisku, bo jest za ciepło, wiesz, ale to zobaczymy.
A. Czyli one nie mogą też być, jak jest za ciepło na pastwisku, tak?
To znaczy, one same chodzą, one się nie pytają mnie.
Się grzeją, tak? Aha.
Cześć, dzieciaki, chodź, chodź. Łapek. Ojej, ojej, jej, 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 łapulu. Cześć, kochana, oj, chłapek. No nie ma.
Ale piękne.
O, Żaruś, Żaruś, kochany.
To jest jakaś określona rasa?
Każdy się nazywa. A gdzie są podpisane?
Nie są podpisane, co ty.
A już masz ładnie odbudowany, widzę.
Tak, no tylko wiesz, to jeszcze kup.
Ej!
Słuchaj, folię bąbelkową ci dałem.
No, elegancko.
Nie ma problemów.
No.
Nie ma problemów. Dziś zamawiasz, jutro jest fajnie, no siło.
My lecimy, nie? My lecimy, super.
Cześć.
Ale... Cześć, trzymajcie się, kochani, pa.
Na razie.